Dzień dobry, witam Was serdecznie, Wojtek z tej strony. Lecimy dalej z językiem niemieckim, troszeczkę zdania, gramatyki. Zostałem poproszony, Wojtek, czy mógłbyś zrobić coś na temat czasowniki modalne, czyli przykład können, müssen, dürfen i tak dalej, czyli móc, mieć pozwolenie i tak dalej, w czasie teraźniejszym i przeszłym i odmienione przez wszystkie osoby. Zrobiłem to, napisałem sobie to tutaj, ale dzisiaj mamy tylko czas teraźniejszy i polecimy um, pierwsze trzy. Pierwsze trzy. Dzisiaj będzie können, czyli móc, umieć, potrafić, müssen, musieć, dürfen, móc, mieć pozwolenie. Um, ale najpierw troszeczkę teorii, jak się buduje zdanie. Czas teraźniejszy, czyli Präsens, struktura zdania. Przykładowe zdanie. Ich kann Deutsch sprechen. Umiem lub potrafię mówić po niemiecku. I teraz tak o, jak to się buduje? Osoba to jest ich, tak? Ich. Ich jako ja, albo ty, ona, ona. Osoba. Potem czasownik modalny odmieniony, to jest können. Ich kann. Odmieniony. Nie ich können, tylko ich kann. To jest to, o co chodzi w tym czasownik modalny odmieniony, plus, plus, plus reszta zdania. W tym momencie to mamy tutaj akurat tylko słowo Deutsch. Krótki przykład. Ich kann i teraz reszta zdania to jest Deutsch. I potem czasownik główny w bezokoliczniku sprechen. Können odmieniamy na kann, a sprechen zostawimy w bezokoliczniku i sprechen. I przykład jest wtedy ich kann Deutsch sprechen. Potrafię mówić po, <laughs> potrafię mówić po języku po niemiecku. To jest troszeczkę takie, jestem taki trochę chyba nerwowy, nie, po prostu jestem niewyspany. Dlatego. Chociaż dawno przed kamerą nie stałem, już ha, z dwa tygodnie. I <clears throat> co jest ważne, pozwólcie, że sobie y, czytam, bo nie mogę sobie tego wszystkiego zapamiętać. Ważne, czasownik modalny jest odmieniony, natomiast czasownik główny zawsze pozostaje w bezokoliczniku na końcu zdania, tak jak już to Wam przedstawiłem. No i nie tracimy czasu, tylko lecimy z pierwszym, czyli können. Czas teraźniejszy. Potrafię dobrze pływać. Ich kann gut schwimmen. Ich kann gut schwimmen. I to jest to, co właśnie mieliśmy w przykładzie. Ich, osoba, czasownik modalny odmieniony, reszta zdania gut, a schwimmen, pływać zostaje w bezokoliczniku. Drugie zdanie. Aha, lecimy po kolei. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, tak? Przez każdą osobę, bo takie było życzenie. Spełniam twoje życzenie. Już nie pamiętam, kto to mi pisał, ale podobał mi się ten pomysł i dlatego lecimy z tym koksikiem. E, potrafisz bardzo szybko biegać. Du kannst sehr schnell rennen. Du kannst sehr schnell rennen. Du kannst sehr schnell rennen. Pokazuję właśnie te cztery części, które przedstawiłem. Er. On potrafi naprawić samochód. Er kann ein Auto reparieren. Er kann ein Auto reparieren.
Er kann ein Auto reparieren. Możemy dzisiaj iść do kina. Wir können heute ins Kino gehen. Wir können heute ins Kino gehen. Mówię tak troszeczkę sztucznie, jak robot w tych etapach, aby to może, może wam to coś ułatwi. Nie wiem. Jeżeli tak, dajcie mi znać w komentarzach, czy to dobrze, czy to niedobrze, bo będę robił jeszcze taki odcinek, jeszcze parę takich odcinków, no bo tutaj, jak już mówiłem, können, müssen, dürfen, czy te pierwsze trzy, które to były. Możecie mi pomóc. Ihr könnt mir helfen. Ihr könnt mir helfen. Wy możecie mi pomóc. W tym, jeżeli mi nap-, napiszecie mi w komentarzach, Wojtek, to było dobre, to było niedobre, to było dobre, to było niedobre, z ręki do ręki, młotek obcęgi, bonanza, cokolwiek chcecie. Z, z ręki do ręki, z ręki do ręki, młotek obcęgi, bonanza, tak to było, dokładnie. Um, ihr könnt mir helfen, to było. I teraz sie. Oni potrafią dobrze grać na gitarze. Sie können gut Gitarre spielen. Sie können gut Gitarre spielen. Sie können gut Gitarre spielen. Muszę uważać, jak ja to będę akcentował te zdanie, żeby potem nie wyszło melodia zdania w ogóle, troszeczkę poszła się kąpać, żeby to tak ładnie powiedzieć. Sie können gut Gitarre spielen. I to był właśnie czasownik können. Przechodzimy do müssen, musieć. Muszę jutro wcześnie wstać i to jest fakt. Ich muss morgen früh aufstehen. Ich muss morgen früh aufstehen. Du musisz odrobić swoje zadanie domowe, na przykład uczyć się języka niemieckiego. Du musst deine Hausaufgaben machen. Du musst deine Hausaufgaben machen. Du musst deine Hausaufgaben machen. Ich, du, er. On musi dzisiaj dłużej pracować. Er muss heute länger arbeiten. Er muss heute länger arbeiten. I tu by można było dodać, er muss heute leider länger arbeiten, niestety. Czyli ta reszta zdania to jest up to you, to jest to, co chcecie zrobić z tym, możecie robić. Możecie zaczynać z krótkimi zdaniami i sobie potem po prostu sami dodawać słowa i, ja, i rozbudowywać te zdania, aż będą takie wow, normalne, że to będzie taki, taki, jak to się mówi, mm, slang, mm, potoczne, o, potoczne, normalne zdania, które się mówi w, w codziennym życiu. Musimy zapłacić rachunek, czyli wir, my. Wir müssen die Rechnung bezahlen. Wir müssen die Rechnung bezahlen. Wir müssen die Rechnung bezahlen. Musicie być cicho. Ihr müsst leise sein. Ihr müsst leise sein. Sigma Boy. Ihr müsst leise sein. Oni muszą przyjść punktualnie. Sie müssen pünktlich kommen.
Sie müssen pünktlich kommen. Sie müssen pünktlich kommen. No i przechodzimy do trzeciego słówka i ostatniego słówka w tym filmiku. Dürfen. Mieć pozwolenie, móc. Nie wolno mi tutaj palić. Ich darf hier nicht rauchen. Ich darf hier nicht rauchen. Ich darf hier nicht rauchen. Du. Wolno ci dzisiaj dłużej zostać na dworze. Du darfst heute länger draußen bleiben. Du darfst heute länger draußen bleiben. Du darfst heute länger draußen bleiben. Hey, yo. Ona. <clears throat> Ona może podróżować sama. Sie darf alleine reisen. Sie darf alleine reisen. Sie darf alleine reisen. My, wir. Wolno nam wejść do parku za darmo. Wir dürfen den Park kostenlos betreten. Wir dürfen den Park kostenlos betreten. Jeżeli teraz mówicie, Wojtek, ale to też inaczej idzie powiedzieć, ja, natürlich, oczywiście. To są tylko przykłady. Zawsze lubię to, takie zdanie dodać, bo nieraz dostaję e, po prostu komentarze, że Wojtek, przecież to można też tak i tak. Ja wiem. Ich weiß, natürlich, macie rację, ale jak ja bym tutaj musiał wszystkie możliwości oblecieć, to jeden filmik um, by trwał dłużej. Wir dürfen den Park kostenlos betreten. I teraz wolno wam tutaj parkować. Ihr dürft hier parken. Ihr dürft hier parken. Słuchajcie to. Wymowa jest nie najważniejsza, ale możecie się tutaj nasłuchać dobrej wymowy. Robię sam sobie reklamę. To był jeden, jeden powód, to był jeden z moich powodów, czemu ja stwierdziłem, że będę, będę robił ten kanał. Bo po prostu są dużo kanałów nie z taką dobrą wymową, a jeżeli chcecie podszlifować swoją wymowę, dann seid ihr hier genau richtig. Ihr dürft hier parken übrigens. Also, wolno im korzystać z biblioteki. Sie dürfen die Bibliothek benutzen. Sie dürfen die Bibliothek benutzen. Sie dürfen die Bibliothek benutzen. No i tak, koniec filmiku na tą część, czyli mieliśmy dürfen, müssen i können um, w czasie teraźniejszym i potem jeszcze w drugiej części będzie sollen, wollen, mögen przez wszystkie osoby i potem przechodzimy do czasu przeszłego. Tak szybko, tak łatwo. Dziękuję Wam za oglądanie, z góry za komentarze i ewentualnie za lajki. Um, I dziękuję za, dla, za wspiera, wspierających, którzy wspierają mnie, którzy są członkami tego kanału um, i mają dostęp do filmików za kulisami i te filmiki szybciej widzą. <laughs> Haha. No, dzięki Wam wszystkim. Jesteście super, świetni. Uwielbiam Wasze komentarze. Z rana pierwsze co to patrzę się YouTube komentarze i serduszko się otwiera. Dzięki bardzo. Do następnego razu. Wasz Wojtek.